W Twojej pracy nie ma miejsca na kompromisy. Potrzebujesz maszyny o równie bezkompromisowym charakterze. Przed Tobą ładowarka przegubowa GEHL A L trzysta trzydzieści. To amerykańska legenda z grupy Manitou, łącząca w sobie siłę niezbędną do ciężkiej pracy z zwinnością, jakiej brakuje konkurencji. To mała maszyna do wielkich wyzwań. W porównaniu do modelu trzysta dwadzieścia, A L trzysta trzydzieści posiada dłuższy wysięgnik. Pozwala to na swobodną pracę z materiałami znajdującymi się poza zasięgiem standardowych ładowarek. Kompaktowe wymiary. Szerokość wynosząca zaledwie metr dziesięć sprawia, że transport na plac budowy jest banalnie prosty. Masa własna to dwa tysiące sto siedemdziesiąt kilogramów. Stanowisko operatora zostało zaprojektowane z myślą o ergonomii. Wszystkie wskaźniki i dźwignie są pod ręką. Przekładnia hydrostatyczna oferuje dwa biegi do przodu i dwa do tyłu, pozwalając rozpędzić się do dwudziestu kilometrów na godzinę. Maksymalna wysokość punktu obrotu łyżki to dwa metry i osiemdziesiąt trzy centymetry. Statyczny ładunek wywrotu na wprost z łyżką wynosi tysiąc dwieście siedemdziesiąt kilogramów. Nawet przy pełnym skręcie maszyna zachowuje stabilność, oferując udźwig ponad tysiąc sto kilogramów. Kąt przegubu wynosi czterdzieści pięć stopni, co zapewnia doskonałe manewrowanie w ciasnych przejściach. Prześwit wynoszący trzysta dwadzieścia milimetrów pozwala na sprawną jazdę w trudnym terenie. GEHL A L trzysta trzydzieści to maszyna stworzona dla tych, którzy nie uznają dróg na skróty. Za niezawodność odpowiada chłodzony cieczą silnik Perkinsa o mocy blisko dwudziestu pięciu koni mechanicznych. Trzycylindrowa jednostka spełnia surowe normy emisji spalin Euro pięć. Wydajna pompa zębata generuje ciśnienie dwustu siedmiu barów. Dzięki temu ruchy ramienia są płynne i precyzyjne, co zwiększa wydajność pracy od świtu do zmierzchu.